Zapraszam na TOP10 technologii 2020 roku. Omówimy tu nowe technologie, które trafią do naszych smartfonów w tym roku. Rankingi TOP 10 dodaję w każdą niedzielę. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Linki do wszystkich TOP 10 znajdziecie w opisie filmu. Na targach CES OnePlus zaprezentował rozwijany przy współpracy z firmą McLaren koncept smartfona, którego obiektywy stają się niewidoczne, gdy ich nie używamy. Po co? Nie mam pojęcia, ale technologia stojąca za tym bajerem jest naprawdę imponująca. Efekt osiągnięto, stosując szkło elektrochromowane, które pod wpływem przepływu elektronów ściemnia się. Może ono również posłużyć jako filtr ND. Zaprezentowane urządzenie to jedynie koncept, ale możemy liczyć na to, że pierwsze smartfony ze znikającymi aparatami pojawią się już w tym roku. W 2019 roku mieliśmy wysyp smartfonów z wyższą częstotliwością odświeżania wyświetlacza. Jednak duża większość z nich miała jedynie 90 Hz wyświetlacz i na razie tylko Asus ROG Phone 2 może poszczycić się 120 Hz wyświetlaczem OLED. Spodziewamy się, że w tym roku dołączą do niego smartfony Samsunga i może Apple. Miejmy nadzieję, że programiści aplikacji, a w szczególności gier, staną na wysokości zadania i wyższą płynnością nie będziemy cieszyć się wyłącznie na ekranie głównym. Sieć 5G jest nadal w powijakach, mimo to w tym roku urządzenia wspierające nową sieć staną się bardziej powszechne. Wszystko dzięki zintegrowaniu modemu 5G w takich procesorach jak Kirin 990 czy Snapdragon X55. Do tego niektóre wersje smartfonów będą dostępne wyłącznie z modemem 5G, jak na przykład S20 Ultra. Możemy również spodziewać się iPhone'a 5G. Czy warto kupować smartfona z modemem 5G w 2020 roku? To zależy, co jaki czas zmieniacie smartfony. Jeśli nie więcej niż co 5 lat, to spokojnie możecie dorwać urządzenie ze Snapdragonem 865, który nie ma wbudowanego modemu 5G. Ubiegły rok obfitował w smartfony z bardzo szybkim ładowaniem. Kumulacją tego był Reno Ace, którego do pełna naładujemy w pół godziny, co jest naprawdę rewelacyjnym wynikiem. W tym roku możemy spodziewać się kolejnych przełomów pod względem przewodowego i bezprzewodowego ładowania. S20 ma podobno wspierać 15W ładowanie zwrotne. Krążą również plotki o pierwszych grafenowych bateriach użytych w smartfonie. Nie wiadomo, czy doczekamy się tego w 2020 roku, ale na pewno coś jest na rzeczy. Mimo wielu szumnych zapowiedzi, na razie tylko Samsung wypuścił prawdziwie składanego smartfona. Ciągle czekamy na rynkowy debiut Mate'a X i Motorola Razr. Zanim to się jednak zdarzy, Samsung zdąży zdublować konkurencję, prezentując własnego flipfona, który ma się nazywać Flip Z. Być może to urządzenie lub druga generacja Folda rozwiąże największy problem składanych smartfonów, jakim jest niewątpliwie plastikowy wyświetlacz.
Jakiś czas temu Samsung zarejestrował znak towarowy Ultra Thin Glass. Czyżby ultra cienkie szkło miało pokryć wyświetlacze nowych składaków? Przekonamy się. Stworzenie tego materiału wymagało wielu godzin ciężkiej pracy i aby Wam się go przyjemniej oglądało, wyłączyłem reklamy. W zamian proszę, abyście poświęcili teraz 10 sekund i zasubskrybowali mój kanał. Rankingi Top 10 dodaję w każdą niedzielę, a oto czego możecie spodziewać się w kolejnych materiałach. Do tej pory nie przepadałem za czytnikami odcisków palców w ekranie. Trafienie w konkretny punkt na ekranie bez możliwości wyczucia skanera pod palcem może przysporzyć sporo nerwów. Na szczęście w tym roku się to zmieni za sprawą 3D Sonic Max, czyli drugiej generacji ultradźwiękowego czytnika od Qualcomma. To znaczy nadal nie będziemy mogli wyczuć skanera pod palcem, ale za to obszar odblokowania zwiększy się 17-krotnie. Technologia pozwala nawet na rozpoznanie dwóch palców jednocześnie, chociaż nie rozumiem, po co ktoś miałby to robić. Już 6 lat minęło, odkąd nasze smartfony potrafią nagrywać filmy 4K. Czas więc podbić stawkę. Nowy Snapdragon i Exynos wspierają format 8K w 30 klatkach na sekundę. Mówimy tu o rozdzielczości 8192 na 4320, co daje 4 razy więcej szczegółów niż 4K. Nie oznacza to jednak, że każdy flagowiec ze Snapdragonem 865 będzie mógł rejestrować wyższą rozdzielczość, ale na pewno znajdzie się ich kilka. Tak naprawdę pierwszy smartfon nagrywający filmy w 8K miał już swoją premierę i jest nim Nubia Red Magic 3. Niestety rejestruje tylko 15 klatek na sekundę. Główną przeszkodą dla bezramkowych wyświetlaczy jest z pewnością kamerka do selfie. Producenci próbują obiec ten problem, instalując peryskopowe mechanizmy lub poddają się, umieszczając po prostu dziurę w ekranie. Jednak trwają prace nad technologią pozwalającą umieścić kamerkę pod wyświetlaczem. Prototypy takiego rozwiązania pokazali już Oppo czy Xiaomi i w 2020 roku zobaczymy pierwsze chińskie smartfony z niewidzialnym aparatem do selfie. W zeszłym roku Huawei pozamiatał w kwestii zoomu, jako pierwszy prezentując pięciokrotny zoom optyczny w smartfonie. Później dołączył do niego Reno, a w tym roku zrobi to Samsung z S20 Ultra. Jednak Huawei nie daje za wygraną i P40 Pro otrzyma aż dziesięciokrotny zoom optyczny. Niestety dla nas będzie to jedynie ciekawostką, bo jeśli nic się nie zmieni, smartfon nie otrzyma serwisów Google'a i najpewniej nie pojawi się na naszym rynku. We wrześniu 2019 roku Xiaomi zaprezentowało koncepcyjny smartfon Mi Alpha. Główną atrakcją urządzenia jest zawinięty wokół obudowy wyświetlacz. Smartfon nie trafił jeszcze do klientów, ale sam fakt, że jesteśmy w stanie stworzyć i wydać takie urządzenie, jest wielce imponujący. Myślę, że w 2020 roku możemy spodziewać się więcej takich eksperymentów, które dadzą podwaliny pod prawdziwie rewolucyjne smartfony przyszłości.
Jeśli ten ranking Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej takich filmów w każdą niedzielę. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!